Dzisiaj porozmawiamy o kolejnych wyciekach, o rzeczach, które znajdują się w plikach C S A dwa. Będą to wycieki, które pojawiły się w ostatnich aktualizacjach, ale też pomówimy o tych, które pojawiły się dużo, dużo wcześniej. I będzie to między innymi personalizacja agentów, ponieważ prawdopodobnie w C S będziemy mieli możliwość edytowania, dostosowywania agentów, gdzie będziemy mogli zmieniać kamizelkę, czapkę, spodnie, czy też może nawet i buty, ale również porozmawiamy o nowym trybie dla nowych graczy, który prawdopodobnie będzie nazywał się Training Day. Tak więc tyle słowem wstępu, teraz przechodzimy do sponsora tego filmu i zaczynamy. Sponsorem tego filmu jest strona SkinsMonkey, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów. Jeśli na przykład chcemy wymienić kilka swoich tańszych skinów na jakiś jeden droższy skin, to właśnie możemy to zrobić na tej stronie automatycznie w bardzo szybki sposób. Strona ma niskie prowizje i oferuje dwa bonusy. Pierwszym bonusem jest bonus, w którym możemy otrzymać do pięciu dolarów przy pierwszej wymianie skinów oraz trzydzieści pięć procent do depozytu w momencie, kiedy decydujemy się na płacenie na stronę pieniędzy poprzez PayPal, PaySafeCard czy też karty bankowe. Aby odebrać bonus do pięciu dolarów na swoją pierwszą wymianę, klikamy na swój awatar, przechodzimy do odbierz bonus i tutaj wpisujemy kod promocyjny sniper trzynaście. W tej chwili możemy wybrać skiny, które chcemy wymienić. Na dole nam się pokaże, jaki bonus za to otrzymamy i potem po prawej stronie możemy sobie wybrać skin, który nas interesuje, który chcemy dostać za skiny, które wcześniej wybraliśmy. Teraz klikamy wymień przedmioty i automatycznie powinna nam przyjść oferta wymiany Steam, którą akceptujemy i tym sposobem wymieniamy swoje skiny w zamian za ten, który wybraliśmy na stronie. Link do strony będzie w opisie tego filmu. Tak więc zaczynamy od tematu personalizacji agentów. W C S dwa może pojawić się możliwość edycji agentów, dostosowywania wyglądu agentów i mówimy tutaj o na przykład czapkach, torso, spodniach, a może nawet i butach, ponieważ to już znajduje się w plikach gry. Te elementy będzie prawdopodobnie można dostosowywać. To już się zaczęło pojawiać na samym początku C S A dwa, już w wczesnej wersji, powiedzmy, że beta, w marcu pojawiły się pierwsze wzmianki odnośnie tego, ale w ostatnim czasie na przykład również pojawiły się różne dziwne pliki odnośnie dostosowywania okularów. Takie coś między innymi znajduje się już w P U B G, tam możemy dostosowywać czapkę, możemy dostosowywać spodnie, buty i tak dalej, i tak dalej. I zresztą to samo jest również w Counter-Strike'u dwa Online. Jest to taka specjalna wersja Counter-Strike'a na azjatycki rynek na licencji od Valve i tam również takie rzeczy można dostosowywać, tak więc prawdopodobnie w C S dwa również coś takiego się pojawi. Możliwe, że wyjdą jacyś specjalni agenci, którzy będą właśnie możliwi do dostosowywania. Jest to całkiem możliwe, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że od jakiegoś czasu w C S dwa jest nowy ekran wyposażenia, w którym możemy nie tylko dostosowywać bronię, ale możemy ustawić sobie podstawowego spraya, pin i również nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby dodać tam kolejne elementy, takie jak na przykład czapka, buty czy spodnie. Warto również wspomnieć, że przed wyjściem C S G O były różne koncepty nowej wersji C S A i mamy dostęp do jednego ze screenów, gdzie pokazana jest właśnie możliwość dostosowywania czapek, kamizelek czy też okularów. Tak więc kto wie, może coś takiego finalnie trafi do C S A dwa.
Jak już jesteśmy w temacie agentów, to również warto wspomnieć, że Valve prawdopodobnie odchodzi od lokalnych agentów, od lokalnych modeli postaci. Chodzi tutaj o to, że każda mapa, no prawie każda mapa miała swoje postacie. Na Office na przykład mieliśmy takie postacie, a na Duście dwa mieliśmy takie postacie. Prawdopodobnie Valve od tego pomysłu odchodzi i chce zrobić jeden domyślny model dla strony Terror i jeden domyślny model dla strony C T, które będą na każdej mapie. Dlaczego? Ponieważ Valve w jednej z aktualizacji dla C S A dwa całkowicie zamieniło local agent na default agent, czyli domyślny agent. Prawdopodobnie Valve chce zrobić jedne modele, które będą grane na każdej mapie. Po co? Prawdopodobnie po to, żeby zachęcić ludzi do kupowania agentów, ale też jest opcja, że powstaną jacyś tacy domyślni agenci, których będzie można dostosowywać właśnie poprzez personalizację, wybierając tym agentom buty, spodnie, czapki i tak dalej, i tak dalej. Jest to moja teoria, jak będzie, przekonamy się z czasem. W ostatniej aktualizacji pojawiły się kolejne wycieki odnośnie tak zwanego Training Day. Training Day to będzie coś w rodzaju tutorialu, coś w rodzaju kursu szkoleniowego, który aktualnie mamy w C S G O. I również coś takiego prawdopodobnie pojawi się w C S dwa w ulepszonej formie. Będą tam między innymi podpowiedzi na przykład o tym, żeby nie strzelać podczas poruszania się. I to się również łączy z tym, co było jakiś czas temu w aktualizacji, ponieważ jedna z aktualizacji dodała nową komendę serwerową, która wymusza podpowiedzi w grze. Tak więc na serwerach związanych z tym tutorialem będzie wymuszona komenda na włączenie instrukcji, na włączenie podpowiedzi w grze. No i właśnie, to nie będzie tylko taki zwykły kurs szkoleniowy, który mamy w C S G O, gdzie rozbrajamy pakę, gramy offline, tylko tam będą różne lobby, będziemy grać z botami albo z graczami i będzie można również oglądać powtórki. To wszystko mówią nam wzmianki, które pojawiły się w ostatniej aktualizacji. Jak to naprawdę będzie wyglądało? Może dowiemy się jeszcze w limitowanym teście. W C S dwa w dalszym ciągu nie ma wielu trybów, nie ma na przykład wyścigu zbrojeń, nie ma demolki, ale również nie ma na przykład trybu Retakes i to się może za niedługo zmienić, ponieważ w jednej z ostatnich aktualizacji zostały dodane wzmianki odnośnie trybu Retakes, a więc kto wie, może następny tryb to będzie właśnie tryb Retakes. A jeśli chodzi na przykład o Danger Zone'a, to również jakiś czas temu pojawiły się wzmianki odnośnie trybu Danger Zone, tak więc jest to również coś, co może za niedługo pojawić się w C S dwa, choć wydaje mi się, że to będzie na samym, samym końcu. Wydaje mi się, że ważniejszymi trybami teraz jest na przykład wyścig zbrojeń, demolka, czy też właśnie tryb Retakes, tak więc zobaczymy, który z tych trybów pojawi się jako następny w C S dwa w limitowanym teście. I to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o personalizacji agentów, a tutaj, jeśli nie widzieliście, możecie zobaczyć mój poprzedni film odnośnie wycieków na temat nowego matchmakingu.